Hejka widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Pamiętacie seria Rodzinka w Robloxie na Brookhaven. Dzisiaj wraca rodzinka, moja rodzinka. No i mam nadzieję, że się cieszycie z tego odcinka. Oczywiście mieszkamy w kamperze. Jak ktoś nie widział pierwszego odcinka, to serdecznie na niego zapraszam. No dobra, możemy zaczynać. Ogólnie dzisiaj mamy sobie, widzowie, rejs łódeczkami. Super, po prostu mega, mega fajna rzecz. Każdy będzie płynął swoją łódeczką, mega super, więc no. Ale najpierw muszę zrobić coś do jedzenia, bo jest ranek, więc no. Moglibyśmy zrobić w sumie grilla, więc ja zrobię. Otwieram grilla. Nie umiem się niezbyt nie umiem się tym obsługiwać, więc o. No i niech się tu pali grill nam, a ja sobie tu się poleżę. Mamo! Bo Paweł mnie bije! Znowu coś się tam dzieje z dziećmi. Dzieci, czy wy możecie mi w końcu dać spokój? Są wakacje. Mamo, bo Paweł mnie bije. Ała, przestań! Przestań kablować, kablowaczu. Mamie, ale z ciebie kablowacz. Jesteś najgorszą siostrą na świecie. Paweł, masz karę na tydzień nieużywania telefonu, komputeru, niczego, nawet tabletu. I przestań bić tą niewinną Ole, ona jest niewinna, zostaw ją. Ale mamo, nie ma żadnego ale. Mogłeś nie bić jej, to byś miał, no, mniejszą karę. Albo w ogóle byś nie miał kary. Dobra, idę na dwór, bo mi się za chwilę grill spali. Nie wytrzymam z tymi dziećmi. Okej, widzę, że już się niby napalił. Dobra, to za chwilę będę wyciągać. W sumie musimy kominek włączyć, więc o, włączmy sobie ognisko. No i dobra. To będę mogła już wyłączyć. Dobra, widzowie, rozstawiłam tu już jedzonko, więc no fajnie. Tutaj leży moja mała Angelika w swoim kojatku. Ale fajne morze, popływałabym już na tych łódkach. No ale jeszcze mamy dopiero w nocy tą rezerwację, więc no. Szkoda, bo bym sobie już teraz popływała. Dzieci, obiad! Dobra, ja już siadam. Ale fajne do jedzenia. Idziemy, mamo. No to dzieci, jak wam się tu podoba? Powiedzcie. No fajnie jest, a co? No nic, po prostu się pytam. Dobra, to ja już ogólnie zjadłam, więc no, za chwilę będziemy iść na łódki, wiecie? Aha, dobra, mamo. To wy już idźcie, dobra? Dobra, pa. Dobra.
Musiałam się z nią podzielić tą niesamowitą nowiną. Dlaczego mnie okłamałaś?
No ojciec żyje. Marta, to niemożliwe. No jest to całkiem możliwe i ja ci to udowodnię.
Dobra. I już tutaj wszystko wyczyściłam. Angelika ogólnie jedzie ze mną, bo ona jest jeszcze mała, więc nie mogę jej tu zostawić. Dobra, wyłączę ten kominek, muszę zamknąć dom. Dobra, dzieci, idziemy. Biorę ciebie, Angelisiu. O, chodź. I idziemy na łódki. Dobra, widzowie, wyruszamy. Czekajcie, o, muszę jechać. Jezus, dobra, jedziemy. Dobra, mam nadzieję, że jadę dosyć wolno, żeby Angelika mi się tu nie wystraszyła, bo ją trzymam na rękach i jednocześnie kieruję. To jest trochę dziwne. Ale no dobra. Jadę. Ogólnie tam daleko jest Brookhaven, bo mieszkamy na wyspie. Znaczy nie mieszkamy, tylko mamy dom wynajęty. Więc myślę, że objedziemy sobie całe Brookhaven, wrócimy tutaj i widzimy się, jak już będę wracać. Dobra, widzowie, ja już wracam. O, Angelika akurat mi się obudziła, bo spała przez praktycznie całą drogę, więc no.
Został świadkiem koronnym.
Fajnie. Więc
Bałam się, co zamierza zrobić.
jadę tam na wyspę, więc myślę, że zjemy kolację i pójdziemy spać, bo ten dzień jest mega, mega po prostu.
No tylko się spytałam o ciebie, powiedziałam, że chyba cię widziałam.
Dobra.
Spokojnie, wszystkiego się wyparła, powiedziała, że nie żyjesz.
Okej.
Dobra, no to słucham cię. Jesteś świadkiem koronnym? Matka mi powiedziała.
Dobra. Tu jest łódka, więc ja ją tu zostawię. Pewnie za chwilę ktoś tu przyjedzie po nią, więc... Och, dzieci idą za mną, więc... Mamo, a co z kolacją? Na razie mnie nie denerwujcie, dobra? Dzisiaj już wystarczająco mnie zdenerwowaliście. Dobra, Angelikusiuś, moja kochana córeczko, trzymaj misia, a ja idę otworzyć dom. Dobra, zobaczmy, co w ogóle jest w lodówce.
I ojciec był świadkiem koronnym.
Chcecie pizzę?
Być na jego zła, ale
Tak, no dobra, to już wam dam. Niech będzie.
zyskałam mojego tatę.
O.
Tato, czego ty mi nie mówisz?
Dobra, jem sobie pizzę. Dzieci, deser, chodźcie. Jezus, ile można ich wołać. Dobra, jem ten deser. A i ogólnie widzę, zostawcie lajka, subika, dzwonek, jeżeli wam się podobają filmy. No bo oczywiście ja nie zmuszam, tylko zachęcam. Bo naprawdę myślę, że filmy są fajne. Więc no. Dzieci, ja już tu będę sprzątać. Zjadliście już? Dobra, to uciekajcie. Uciekły już te dzieci, więc mogę już to zebrać.
Co? Tato, ale przecież ty się brzydzisz przemocą.
Dobra.
Raz się sprzeciwiłem. Dali mi taką lekcję. Pamiętasz jak?
Dobra, widzowie, już posprzątałam, więc mogę iść się w końcu wykąpać. Tego mi właśnie brakowało. Dobra, wchodzę do domu. A trzeba jeszcze Angelikę zabrać, zapomniałam. Dobra, biorę Angelikę, żeby nie została na noc, bo jest dosyć zimno w nocy. W nocy jest ogólnie 15 stopni i to jest dosyć zimno, więc no. Angelika, połóż się tu, bo już jest mega późno, więc lepiej, żeby już się położyła.
Oni siedzą.
Ach, no ale ja idę się kąpać. Dobra, widzowie, kąpię się, ale jestem taka zmęczona, że wolę już po prostu pójść spać. Okej, sobie jeszcze na toalecie posiedzę.
Ani chwili dłużej.
Uczeszę włosy.
Ojciec bardzo mnie zawiódł. Myślał tylko o sobie,
Myję zęby.
Byliśmy łatwym celem.
Dobra, jestem taka zmęczona, że tylko co pragnę to położyć się do łóżka, więc nawet szlafroka już nie będę przebierać. Dobra, idę się położyć. Krystian, a ty już śpi. Krystian już śpi, więc idę spać.
Nie mam już dość.
Na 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 na. Mamo, wstawaj! Mamo! Jeszcze tu trzeba wejść. Mamo, wstawaj! Wstawaj! Co, gdzie, jak? Dzieci, nie budźcie mnie. Jest 8 rano, a ja chcę się wyspać. No, jak już mnie obudziliście, no to wstaję. Gdzie Krystian? Na dworze, mamo. Aha, no to super. Muszę zrobić śniadanie. Aha, jestem zmęczona. No ale dobra, już trudno. Angelika dalej śpi, słodka moja malutka.
Nigdy więcej się z ojcem
Słodziutka, malutka, moja słodka. Angelisia, a ty co, chcesz coś zjeść? Dobra, chodź tutaj, siadaj. W sumie to
Nie zdania.
zjemy jabłka dzisiaj. Dzieci, jemy dzisiaj jabłka na śniadanie. Ja sobie usiądę tu.
Kocha.
Włączę sobie telewizję, więc no, sobie oglądaj, Angelisia. O, delfinki, fajnie. Mamy no, akurat tu miejsce, więc no. O, nawet pan zabrał już tą łódkę swoją, więc super.
Faceci siedzą.
A dzisiaj, widzowie, idziemy na basen domowy, który mamy tutaj za kamperem, więc super.
Zmienię zdania na jego temat. To jest po prostu
Więc super. No więc, dobra. Angelika, ty sobie oglądaj, a ja idę ten basen otworzyć, bo jest skryty. Otworzyłam, widzowie, basen, więc super. Idę w ogóle zobaczyć, co jest w tym schowku, bo jestem ciekawa, bo nawet nie zaglądałam. A, tu są do podlewania, ale akurat my nie musimy podlewać. O, tu są pralki, przydadzą się. Dopiero tutaj jesteśmy drugi dzień, więc w sumie... Czy dobra, już trzeci. Bo przedwczoraj przyjechaliśmy, więc...
Dzieci, chodźcie na basen. Dobra, dzieci, chodźcie, już jestem ubrana. A wy jeszcze się tym zdracie.
Kazimierz minął bezpowrotnie. Czyli jednak ojciec dalej coś do nas czuł.
Krystian, sprawdź, czy Paweł nie ma telefonu.
Dużo ryzykował, przyjeżdżając do domu. Tak bardzo chciałam, żeby było jak dawniej, kiedy byliśmy kochającymi się
Ma? To mu zabierz.
Kazimierz próbuje przekonać córkę i Teresę, aby zdecydowały się przystąpić do programu Ochrony Świadków.
Dobra. Nie wytrzymałam z tym Pawłem. On tylko na tym telefonie siedział. Ma to po Krystianie po prostu. Krystian to 12 godzin spędził na tym telefonie, jak byliśmy dziećmi.
Marta mocno się nad tym zastanawia.
No. Uff. Dobre dzieci jesteście, to wskakujemy do basenu. Mama, już jestem. A gdzie moje koło? Tutaj, na leżaku leży. Weź sobie. No dobra, idę włożyć moje koło. Okej, dobra. Mamo, ja już wskakuję. Jupi! Woo! Ale super! <laughs> Nie wiem, jak ja to robię, że nurkuję z kołem, ale trudno.
Dzwoń natychmiast na policję. Matko, wszyscy wpadliśmy w panikę. Mama była bardziej opanowana i przytomna niż ojciec.
Okej. Mamo, a jak tam? Mogę robić takie fikołki?
Nie będę się
No to zrób. Dobra, skaczemy. Wow! Ale fajnie, mamo, patrz. Widzę, córeczko, pięknie. Wow! Masz to po mnie. No wiem, mamo. A Paweł to gdzie? No Pawła to już mam dość. Niech on sobie tam siedzi i się nudzi. Jak zwykle. A no dobra, mamo. Jupi! Wow! Ale fajnie się pływa. Tato, patrz, ja potrafię robić fikołki. Wow!
Kryłby obecność Kazimierza.
Pięknie, córeczko, dawaj, no pięknie. Wow!
Mógłby w końcu zostawić nas w spokoju. Tata jednak mnie przekonał.
Wow!
Byłam gotowa rzucić wszystko i przeprowadzić się z nim do kwatery Martwiła mnie tylko mama.
Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Ale wierzyłam, że da się przekonać i nie chciałam wybierać między nią a ojcem.
I zapraszam po więcej.
Marta nie chce ponownie stracić ojca.
Pa!